Dobry wieczór, witam w pierwszym odcinku Kanału Wieczornego. Ja nazywam się Łukasz Zwoliński i w ramach tego podcastu będę Wam od czasu do czasu opowiadał o sprawach kryminalnych, zarówno z Polski, jak i z zagranicy. Czasem będą to historie zaginięć, czasem opowieści dotyczące morderstw, a czasem audycja na temat może jeszcze innego rodzaju spraw. Jak będzie się okaże, wszystko wyjdzie prawdopodobnie w tak zwanym praniu. Mam nadzieję, że uda mi się Was zainteresować. W pierwszym odcinku postanowiłem opowiedzieć o sprawie z Niemiec, która zaciekawiła mnie z uwagi na liczne podobieństwa do innej, bardzo bliskiej mi sprawy z Polski, a mianowicie znanej Wam pewnie doskonale historii zaginięcia Iwony Wieczorek. Jako mocno zaangażowany w dyskusję użytkownik grup facebookowych dotyczących sprawy Iwony, spotkałem się kiedyś z ciekawym komentarzem mieszkającego w naszym kraju Niemca imieniem Daniel, który zaginioną w dwa tysiące trzecim roku Mareike Goszczak określił jako niemiecką Iwonę Wieczorek. Dlaczego nazwał ją w ten sposób? Skojarzeń jest rzeczywiście sporo, choć istotnych różnic też pojawia się dużo. Przede wszystkim śledztwo w sprawie Mareike trwało zaledwie pół roku. Dla porównania śledztwo, czy może raczej śledztwa w sprawie Iwony ciągną się już od ponad trzynastu lat. Różnica gigantyczna. I być może ten okres sześciu miesięcy wielu z Was z tej perspektywy wyda się krótki. Ale to wcale nie znaczy, że niemieccy śledczy nie mieli z zagadką zaginięcia Mareike naprawdę sporych kłopotów. Wystarczy przytoczyć fakt, że w sumie w sprawie podjętych zostało ponad tysiąc siedemset indywidualnych tropów. Co natomiast się zgadza? W pierwszej kolejności na pewno postać zaginionej. Pochodząca z Bawarii Mareike miała dwadzieścia lat, a więc tylko o rok więcej od Iwony. Podobnie jak ona była ładną, szczupłą blondynką i tak jak nasza zaginiona z Gdańska lubiła imprezować. Co mocno charakteryzuje sprawę Iwony Wieczorek, to również jej wielowątkowość oraz pokaźna ilość rozważanych od lat hipotez. Tu także pomimo tego, że śledztwo trwało w cudzysłowie tylko sześć miesięcy, tych teorii natworzyło się bardzo wiele, czemu podobnie jak u nas towarzyszyło silne podgrzewanie zainteresowania przez media. Dość nieprzyjemnym niestety elementem teorii snutych przez wiele osób przy sprawie Iwony są podejrzenia rzucane w kierunku matki zaginionej. Przy sprawie Mareike Goszczak także ten element pojawiał się i znajdował miejsce wśród licznych hipotez, choć bardziej tych spiskowych, podejrzewanych przez opinię publiczną niż branych pod uwagę przez policję. Jeszcze inny podobny motyw dotyczył z kolei zachowania znajomego Mareike, które żywcem przypomina mi zachowanie jednego z kolegów Iwony na początku sprawy. Na czym to zachowanie polega? Na razie nie zdradzę. Przejdźmy już może do samej historii.
Jest październik dwa tysiące trzeciego roku. Mareike Goszczak zaledwie od kilku tygodni prowadzi dorosłe, samodzielne życie. Wynajmuje swoje pierwsze mieszkanie w siedmiu i pół tysięcznej, niezbyt atrakcyjnej dla młodych osób miejscowości Waldmünchen, niedaleko granicy z Czechami, oraz pracuje w fabryce tekstyliów. Pewnego dnia, bez żadnej zapowiedzi, nie przychodzi do pracy. Nikt nie wie, gdzie jest, nikt nie jest w stanie się z nią skontaktować. Ostatnie co wiadomo, to że dwunastego października uczestniczyła w imprezie urodzinowej, z której wróciła o godzinie czternastej, po czym była również widziana w swoim mieszkaniu wieczorem o dwudziestej. Nie jest pewne, czy po tej godzinie jeszcze gdzieś wychodziła. Nic nie zniknęło, walizka i ubrania zostały na swoim miejscu. Mało prawdopodobne wydaje się, żeby kobieta udała się dokądś tak jak stała i celowo unikała kontaktu lub tak ubrana wyszła, wyjechała, po czym spotkała ją jakaś krzywda. W grę wchodzić może ewentualnie to, że do jakiegoś gwałtownego zdarzenia, może porwania, doszło w samym mieszkaniu albo gdzieś blisko niego. Śledczy nie znajdują jednak żadnych ewidentnych śladów, ani zmian, które mogłyby świadczyć o awanturze. Wkrótce policja kryminalna w Ratyzbonie oraz służby ratownicze podejmują rutynowe działania, które nie przynoszą jednak efektu. Poważniejsze, konieczne do sprawdzenia hipotezy pojawiają się z czasem. Przez pierwszych kilka tygodni przypadek młodej dziewczyny nie wyróżnia się szczególnie na tle wielu innych podobnych zaginięć, do których dochodzi w Niemczech. W niedługim czasie od zniknięcia dwudziestolatki dzieje się jednakże coś szokującego. Dwie osoby z grona jej znajomych popełniają samobójstwo. Najpierw trzeciego listopada piętnastoletnia Nina, bliska przyjaciółka Goszczak, wiesza się na psiej smyczy na strychu swojego domu. Następnie tydzień później dwudziestodwuletni Rafael, który również znał Mareike, umiera poprzez celowe zatrucie się spalinami ze swojego Volkswagena Golfa. Mało tego, inna osoba z jej otoczenia także próbuje się zabić, ale zostaje odratowana. Siedemnastoletnia Nadine, która podcina sobie nadgarstki, uchodzi z życiem, po czym zostaje przyjęta na oddział psychiatryczny. Po tych wydarzeniach policja ma za zadanie ustalić już nie tylko przyczynę zaginięcia Mareike, ale i zastanowić się, czemu tak wielu młodych ludzi w niespełna ośmiotysięcznym miasteczku pragnie odebrać sobie życie. Wkrótce udaje im się dowiedzieć, że zarówno znajomi, jak i sama zaginiona mieli do czynienia z narkotykami. Pojawiają się pytania i spekulacje. Być może dziewczyna przedawkowała, a znajomi ze strachu przed poniesieniem za to odpowiedzialności pozbyli się ciała i następnie, nie mogąc znieść presji, postanowili się zabić. Tropy zaczynają prowadzić do mieszkającego na przedmieściach lokalnego dealera, który, jak się okazuje, doprowadzał młode osoby do uzależnień, po czym wykorzystywał je na różne sposoby, manipulował nimi, a dziewczęta wykorzystywał również seksualnie. Jedna zagadka w jakimś stopniu się wyjaśnia. Badane są ewentualne związki tych wydarzeń ze zniknięciem Goszczak, ale fala samobójstw i wątek narkotykowy ostatecznie okazują się nie mieć z tym nic wspólnego. Wątek, mówiąc krótko, okazuje się ślepym tropem.
Ale policja się nie poddaje i znajduje kolejnych podejrzanych. Pięć osób trafia do aresztu i jak żeby inaczej, koniec końców okazują się one niewinne. Tu niestety nie jestem w stanie przedstawić Wam żadnych szczegółów, ponieważ źródła dostępne obecnie w internecie ich nie zawierają. Następny wątek dotyczy samochodów. Ciemnego B M W oraz również ciemnego Forda Mondeo, które, jak wynika z informacji zdobytych przez śledczych, w okresie zaginięcia Goszczak stały zaparkowane pod mieszkaniem dziewczyny. Ich kierowcy poszukiwani są docelowo jako ważni świadkowie. Te czynności dalej nie przynoszą rezultatów. Tymczasem ludzie w miejscowości gadają, plotkują, zastanawiają się. Mieszkańcy Waldmünchen, jak to często w tego rodzaju sprawach bywa i przychodzi do głowy, przypuszczają, że dwudziestolatka mogła stać się ofiarą handlarzy kobietami albo nawet grup okultystycznych. Tak jak już wspominałem, niektórzy podejrzewają także zrozpaczoną, bardzo zaangażowaną w poszukiwania matkę. Teorie, jak widać, co też mocno charakteryzuje sprawę Iwony Wieczorek, dzielą się zarówno na tak zwane podwórkowe, jak i znacznie bardziej sensacyjne. Wszystkie te tropy okazują się jednak całkowicie błędne. Z czasem powraca temat mieszkania. Ktoś w którymś momencie zeznaje, że słyszał tamtej nocy krzyki. Mieszkanie wynajmowane przez dziewczynę zostaje po raz kolejny jeszcze dokładniej sprawdzone. O dziwo, policjanci są coraz bliżej pewności, że to właśnie stamtąd Mareike Goszczak została uprowadzona siłą. Mamy już rok dwa tysiące czwarty. Do pracy nad sprawą zaginięcia dziewczyny zostaje zaangażowana specjalna grupa śledczych z Monachium. Pomimo śledztwa trwającego od kilku miesięcy i wielu sprawdzonych tropów, podchodzą oni do sprawy od nowa. Skupiają się przede wszystkim na metodzie profilowania i ograniczają grupę podejrzanych do zaledwie pięciu osób ze środowiska dziewczyny. Następnie organizują nową serię przesłuchań. W ich trakcie już na początku dokładnie przepytany zostaje trzydziestoletni Stefan B., nieśmiały kolega z pracy Mareike, operator maszyny włókienniczej. Człowiek ten w dotychczasowym śledztwie nie był nawet brany pod uwagę, choć jak wiele innych osób został pobieżnie rozpytany. Wzięcie go na tapetę szybko pomaga zorientować się policji, że jest to właśnie ten temat. Mocniejsze dociśnięcie w ramach jedenastogodzinnego przesłuchania sprawia, że podejrzany się przyznaje. Stefan był w Mareike skrycie zakochany. Przyjaźnił się z nią w pracy, chodzili też razem na dyskoteki, ale ona nie była nim zainteresowana jako mężczyzną. Później sprawca wyzna, że dwudziestolatka zachowywała się wobec niego jak siostra, choć ten przez cały czas liczył na więcej. W feralnej październikowej nocy Stefan B. wszedł do mieszkania Goszczak przez otwarte okno sypialni po to, aby po cichu ukraść jej bieliznę. Został jednak przez młodą kobietę zaskoczony i nakryty. Wystraszony perspektywą, że dziewczyna wyjawi prawdę o wstydliwym incydencie, udusił ją w trakcie kłótni. Martwą Mareike wyciągnął następnie z jej mieszkania i umieścił w bagażniku swojego czerwonego Audi zaparkowanego na podwórku. Wstępnie zaniósł ciało do mieszkania, które wynajmował na pierwszym piętrze. Zrobił to wszystko o dziwo na tyle sprawnie lub szczęśliwie, że na żadnym etapie zbrodni nie zwrócił uwagi żadnych świadków. Co ciekawe, po zaginięciu Stefan miał okazję znajdować się cały czas dość blisko śledztwa i poznawać przynajmniej część informacji, które dotyczyły ruchów policji.
Po zaginięciu stał się jedną z osób najbardziej wspierających matkę Mareike, co dawało mu pretekst do bycia w pobliżu i zdobywania od niej wiedzy o sprawie. Mam nadzieję, że wciąż żyje, powiedział któregoś razu do matki, kładąc dłoń na jej policzku, by ją pocieszyć. Kiedy zaczynałam płakać, podchodził bliżej, kładł mi rękę na ramieniu lub gładził po policzku, pocieszając mnie, wspominała Janet Rapp. Pomagał również przy projektowaniu i roznoszeniu plakatów z zaginioną. Nie było dnia, żeby pracownik tekstylny nie wpadł do matki Mareike i nie zapytał, czy jest coś nowego, a ta opowiadała mu wszystko szczegółowo. Wiecie już pewnie, co miałem na myśli, mówiąc wcześniej o zachowaniu jednego z kolegów Iwony na początku sprawy. Oczywiście nie zamierzam tu robić żadnych zero-jedynkowych porównań czy sugerować podejrzanego, bo z wielu względów daleko mi do tego. Faktem jest jednak, że w obydwu historiach pojawia się tego rodzaju motyw. Na podstawie powyższego opisu poczynań Stefana B. można odnieść wrażenie, że był on osobą wyjątkowo sprytną, wyrachowaną i sprawną, co w rzeczywistości dość mocno kontrastuje z jego cechami charakteru i usposobieniem. Sprawca był bowiem bardzo zamknięty w sobie i niepewny siebie. Opinia psychiatryczna potwierdziła, że wykazywał niemal cechy autystyczne. Nie posiadał przyjaciół, nie miał też na koncie żadnych doświadczeń seksualnych. Interesował się i zajmował prawie wyłącznie akwariami, a także telewizorami i urządzeniami wideo. Mareike jako pierwsza kobieta w jego życiu traktowała go w jakimś sensie poważnie. Nie kpiła z niego, nie odrzucała. Przeciwnie, zaprzyjaźniła się z nim, ale przyjaźń była jednocześnie jedynym, co mogła mu zaoferować. Goszczak była dla Stefana bardzo życzliwa, pomagała mu wybierać ubrania, prasowała koszule, a nawet zamieszczała dla niego prywatne ogłoszenia. Trzydziestolatek podarował jej zaś akwarium, co jak skomentował pewien prokurator, stało się dla niego poniekąd biletem do mieszkania dziewczyny i pretekstem do częstszego odwiedzania jej. Stefan B. podczas wieczornych spacerów często zbierał wyrzuconą żywność i stare ubrania, a jego poszukiwania z czasem prowadziły go w okolice miejsca zamieszkania Mareike. Według prokuratury to właśnie podczas jednego z takich wyjść wpadł na pomysł, aby włamać się przez okno do domu przyjaciółki i ukraść jej bieliznę. Co się wydarzyło później, już wiecie. Według prokuratora Stefan był w stanie poprawnie ocenić sytuację i kiedy dusił ją, aby uciszyć, robił to całkowicie celowo i świadomie. Również umiejętne zacieranie śladów świadczyło o tym, że był on osobą jak najbardziej poczytalną. Kiedy początkowo uczestniczył w poszukiwaniach i udawał, że pomaga, Mareike Goszczak leżała już martwa w łazience jego mieszkania. Warto w tym wszystkim zauważyć, że do momentu, w którym sprawca się przyznał, policja nie miała pojęcia, gdzie może znajdować się ciało. Mareike przez pół roku była uznawana za zaginioną. Stefan B. zdążył zresztą w międzyczasie przenieść zwłoki nawet kilkukrotnie. Początkowo ukrywał je między innymi około dwudziestu kilometrów od swojego miejsca zamieszkania, Ostateczną lokalizacją, którą wyjawił po przyciśnięciu przez śledczych, był jednak las w pobliżu Ambergu, mniej więcej siedemdziesiąt kilometrów od miejsca tragedii. Ciało odnaleziono w kwietniu dwa tysiące czwartego roku, a Stefan B. został skazany na dożywocie. Podczas procesu w czerwcu dwa tysiące piątego roku ze łzami w oczach i łamiącym się głosem jeszcze raz opisał swoją wersję wydarzeń. Z jego ust nie padło jednak ani jedno słowo przeprosin, ani skruchy. Dziękuję bardzo za uwagę. Był to pierwszy odcinek Kanału Wieczornego. Zachęcam do subskrypcji i liczę na kolejne spotkania. Do usłyszenia.